Witam serdecznie. Na jednym z ostatnich filmików stwierdziłem, że testosteron uzależnia w podobny sposób jak heroina. Oczywiście siły i skutków tych uzależnień nie można wrzucić do jednego worka. Także jednak w obu przypadkach następuje coś takiego jak uzależnienie fizyczne i uzależnienie psychiczne. Także jeżeli chodzi o uzależnienie fizyczne, no to po prostu podawanie z zewnątrz testosteronu zaburza homeostazę i organizm się broni w taki sposób, że blokuje naturalne wydzielanie testosteronu. Później po odstawieniu z zewnątrz testosteronu, po przerwaniu cyklu, po przerwaniu terapii następuje taki okres, który się nazywa odblokiem. W tym okresie, w tym czasie organizm stara się wrócić do normy. Także w tym czasie też następuje spadek masy ciała, spadek masy mięśniowej, spadek siły, spadek libido i ogólnie chujnia z grzybnią i depresja, tak? Jedni sobie z tym lepiej radzą, drudzy gorzej. Jeżeli chodzi o uzależnienie psychiczne znowu, no to powiem na swoim przykładzie. Przez lata z depresji związanej z niskim poziomem testosteronu po prostu poprawiła się jakość mojego życia, poprawiła się chęć do życia, poprawiła się motywacja, poprawiło się libido i tak dalej. Dlatego kontynuuję terapię i bo chcę utrzymać się w takim samym nastroju cały czas, nie? Także jednak nikomu nie radzę na własną rękę sięgać po doping, nie zalecam. Także w dzisiejszych czasach to nie jest zabawa, bo ilość środków jest oszałamiająca. Skutki uboczne tych środków są kolosalne, także nikomu nie polecam bawić się w szczura laboratoryjnego, w królika doświadczalnego. Trzeba sobie zadać pytanie, czy po prostu chcesz się bawić tak jak niektórzy, że tu jedna pełna strzykawka środków na oleju, tutaj druga strzykawka środków na wodzie, no i to kurwa napierdalać w taki sposób jak ćpun jakiś, nie? Trzeba się zastanowić, czy chcesz trenować, czy chcesz ćpać, nie? Jeżeli po prostu chcesz trenować, no to trzymaj się z dala od takiego towarzystwa, po prostu zakładaj sobie słuchawki na uszy i napierdalaj na siłowni, a jeżeli chcesz ćpać, no to już twój wybór. Niestety raczej długo takie życie nie trwa, tak jak można zobaczyć po tych influencerach, którzy kipnęli, nie? Od nadmiaru środków. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.